Jak, jak, jak ma na imię? Pokażę teraz ćwiczenie. Zapytał mnie, czy to będzie dobre ćwiczenie na najszerszy. Stosuje się to ćwiczenie oczywiście. No tak, powiem Wam, że to się stosuje raczej do ćwiczeń angażujących tutaj trapezius. I właśnie też bez wyciągania, bo to wyciąganie już tutaj powoduje, że właściwie za dużo tracimy siły, bo to, tu już się więcej nie da rozciągnąć. To tylko ciągnięcie już barki, plecy. Byłoby lepiej podeprzeć to lekko wyżej, ciężar sobie odebrać.
Na prosto, nie?
Szyja byłaby poza ławką, robić spięcie, długie spięcie, zatrzymanie, żeby ten mięsień miał taką reakcję, jakiej nie ma naturalnie w innych takich wypadkach. To to jest tylko krótki ruch. Rozciągnąć go i powrót.
Spięcie. Ćwiczenie na choinkę, na plecach.
Choinka się pojawia, jak nie będzie dłuższy, nie? Bo nie ma tutaj, wiesz. Możecie to spróbować, to się stosuje. Raczej bardzo duże ciężary. Tu wystarczy osiem dziesięć powtórzeń. I tak, ważny jest ten moment zatrzymania, nawet do dwóch sekund i puszczamy, bo tutaj takie wyciąganie niewielki to ma wpływ, lepiej robić inne ćwiczenia.
Myślałem, że to jeszcze może rozciągnąć.
Dobrze, potem do rozciągania dojdziemy. Idę do toalety.
Dobra.
pięć minut przytrzymania, dawaj. O, dawaj, jedzie.
A Łukasz nie wróci, przytrzymuj.
Dawaj, bliżej łokcie.
Ale czy, czy jeszcze Łukasz nie wrócił, dopiero ten.
A trzymać aż przyjdzie.
<laughs>
W siedzeniu e, można stosować oczywiście różno, różnorakie e, drążki. Nie wiem, czy wy macie tutaj wybór, ale podstawowy jest drążek prosty.
No niestety.
Też zau-, zauważam różne odchylenia w tułowie. Proponowałbym ten tułów odchylać w miarę nie za dużo, zablokować nogi, ściągać łopatki, tutaj łokcie do dołu, nie tam na zewnątrz, ani za bardzo do przodu. Ściągać drążek do góry klatki piersiowej z momentem zatrzymania. I tu, żeby lepiej rozciągnąć łopatki, można zastosować taki ruch wejścia pod, pod yy, drążek. To jest najlepsze rozwiązanie, bo jeżeli zaczniecie od, odwodzić kręgosłup do tyłu, to się zaczyna lekko inne ćwiczenie. Czyli te plecy pracują coraz mniej, a ja widzę, że czasem nawet goście tak ciągną, nie?
Czyli byłoby dobrze ściągać i pracować trochę tułowiem. Czyli będzie to bardzo zbliżone ćwiczenie do podciągania na drążku. Wtedy osiągniecie jak największe rozciągnięcie łopatek. Tu można stosować wyciągnięcie całkowite, bo tym powrotem e, tułowia do tyłu już spowodujecie ten ruch, że same ręce ściągną Wam ten najcięższy właściwie ruch. Z, z, tak, tu bym nawet polecał się rozciągać.
Czyli tu można się rozciągać całkiem, tak?
Ściągać do góry i zastosować taki lekko wahadłowy ruch tułowia. Wtedy osiąga się najlepszy rozwój. Bo jeżeli ustawicie już tułów odwodzony i będziecie tylko tak pracować, no ten efekt rozciągania już zanika. Zauważyliście, że jest krótszy.
Mhm.
Tak? A w ten sposób ruch jest nieco dłuższy. Poza tym łopatki mają tutaj większy zakres ruchu i rozwój jest automatycznie lepszy. Jak ktoś jest dobrze rozciągnięty, to będzie ten drążek dociągał do samego karku. Dobrze jest zatrzymywać. Tu rozciągać też można. Można też delikatnie balansować ciałem. Za mały ciężar.
W życiu kardio nie widział.
No jak ze mną robił, jak się, jak się szykowałem do zawodów, to ja robiłem godzinę, on po dwudziestu minutach schodził, poszedł na trochę brzuszki porobić, przed jeszcze pięć minut porobił i już mówi, że już ma dosyć, <laughs> już nie, nie robi więcej.
Dobra.
Fakt, fakt, no to No ale wygląda zawsze potężnie.
No, rękę miał zawsze, on mówił, że już w liceum czterdzieści siedem lat.
Rękę to zawsze ma wielką to.